Dobra, idę dalej. Nie mogę się, moi drodzy, doczekać, kiedy kupię sobie gimbala. Na razie póki co nie kupię. Ale myślę o tym, żeby móc fajne ujęcie robić. Ciekawe, kto tędy chodzi. Ciągle się zastanawiam, ta ścieżka jest tu dość uczęszczana, tam jest droga główna. To jest inna część tego lasu. O, lęgę, ciemno dzisiaj w lesie jest. Ale chyba mam dobre ustawienie w kamerze. Chciałem sobie kawałek tu pójść, bo to jest taka ciekawa część lasu. O. Kto tu chodzi? Ścieżka jest regularnie wydeptywana. To musi ktoś tędy chodzić. Ale głupi jestem, bo mogłem tędy pójść od strony drogi. Oła. Trochę problem w tym, bo nie wiem, czy to jest teren czyjś, czy niczyj. Tu w tym miejscu, w tym lesie. Chodzi o to, że ten las ma pełno takich miejsc ciekawych. O, lęger ładnie tu dosyć jest. Ale ja się trudziłem. Równie dobrze, moi drodzy, mogłem był od strony drogi pójść. Kurde. Co to jest? Ognisko ktoś robił. Pokrzywy tu są. A, nienawidzę pokrzyw. Nie wiem, to może być już teren prywatny, ale nie wydaje mi się. Cholera. Śmieci w środku lasu. Widzę. Cholera, brzydko tu jest. Z powodu tych plastikowych worków.
Nic, przejdę się kawałek tędy. Ale nie wiem właśnie, kurde, czy ta część lasu należy do kogoś. Przypomniało mi się, bo jeszcze jedno miejsce miałem odwiedzić, ale może dzisiaj dam sobie spokój. Dość ładnie tu, chciałem wam powiedzieć. A ja se tędy pójdę, co mi zależy. Zwłaszcza, że teraz w rozdzielczości 2K nagrywam. Nie, to chyba jest czyjś teren. O ile się nie mylę. O, torfowiska mamy, moi drodzy. Nawet nie będę próbował tędy pójść, bo skończyłoby się to dla mnie źle, wchodząc do bagien. To mi się podoba te zwisające bluszcze. Ale nie będę tam dalej szedł, bo tam chyba teren prywatny. Hehehe. Kurde, ale się poparzyłem. W oko się uderzyłem. Trzeba tędy wracać z powrotem. Ale w tej rozdzielczości, powiem wam, las nagra się wyraźnie. Tu aby nie przedłużać, wyłączę na chwilę.